Także kolejny odcinek, kolejny Community Day, tym razem Shiny Bulbasaur do złapania z zajebistym atakiem Frenzy Plant. Będziemy chodzić sobie po Parku Oliwskim, za 2 minuty startujemy. Jest potwierdzone, że jest Shiny, podobno zwiększyli catch rate Bulbasaura, zobaczymy, ale podobno jest mniejsza szansa na Shiny Bulbasaura niż na Shiny Dratkę. Jak ktoś zapie Shiny, czy ja zapię Shiny, to będziemy nagrywać, jakieś przebitki się zrobi i zobaczymy się dalej przy łapaniu. Wystarczy. No?
Jeden shiny już ma.
Nagrywa się?
No.
I zaczęliśmy event, pokaż to. No, już ma Shiny, pierwszy Bulba, nie?
Łapie się.
Weźcie mi to. Jak to wygląda w ogóle? Transfer za chwilę zrobię.
Włączamy Lucky'ego.
Mati.
Mati, zaraz będziesz miał i takich z 50 pewnie.
A weź zrób jaśniejszy ekran.
Proszę bardzo.
Ekran jaśniejszy zrób.
Starpisa, pamiętajcie o tym, nie?
Ja już mam wszystko wrzucone.
Jaki śliczny.
Pięknie normalnie. A ile ma IV? Weź kliknij.
Sprawdzamy.
Ja mam zwykłe, bo nie mam...
Lipa.
Lipa.
Transfer.
Transfer, no.
Nie pojawiły mi się gwiazdki.
Tak, są
Zrzuciłem Great Ballem, zobaczymy, czy się złapie.
Ja najpierw sprawdzam, czy są jakieś shiny.
Ej, to chyba zwiększyli catch rate, co? Great Balla taką rzuciłem bez niczego.
Pierwszy, brak shiny.
Dobra, lecimy dalej, na razie wyłączamy kamerkę.
Brak.
Miał shiny i teraz...
Tu jest kolejna shiny.
Piękny taki.
Ładny, świecący. No możesz łapać.
Ja na razie nie mam shiny.
Tak, będzie siara, jak nie złapie.
Ale ty na Great Ballu każdy wchodzi.
Nie, czekaj, zrobimy.
Zwiększyli catch rate.
To nie jest shiny.
To jest shiny.
Jest.
Żeby nie było.
Boże, ile tego tutaj jest!
Proszę bardzo.
No trzy.
Zrestartować grę. Ja też tak czasami mam, że klikam w poka, a on nie chce w ogóle się...
Byleby złapać. Siedzi.
Uuu.
Pięknie, ja mogę iść do domu. <laughs>
<laughs> I mamy kolejne shiny.
Nie, mój ADHD.
Uuu, siedzi. A to jest twój kolejny?
Pierwszy.
Pierwszy. A masz calcy włączone, czy nie?
Nie. Cash my attention.
O, ja się widzę tego Bulbasaura na luzie.
To lipta. Transfer. Ale jest.
Ale jest.
Czyli najlepsza z najlepszych i jeszcze te.
I mamy shiny. Rafał jeszcze nie złapał i się męczy.
Boże, ile tego jest?
No za dużo, nie?
No.
Nie można chodzić.
<clears throat>
A przynajmniej ciepło jest, a nie tak jak było z
No.
No i jest złapane.
Dratini.
Ej, mi nie chce się zapać w Ultra Balla teraz, jakiegoś głupiego mam.
Zaraz zobaczymy, co to jest.
A ile CP?
8, 7, 9 to jest dwie staty na 15.
Do dupy transfer.
Nie wiem.
Ej.
Idziemy szukać dalej.
Tym panem.
789 CP. Ekran się nagrywa. I mam...
7, 8, 9 to ona ma dwie staty na 15.
Zaraz zobaczymy, jest pierwszy shiny, także dajmy sobie tą malinę Ultra Balla, co by nie spierdolił. Bez nawet Great Throwa.
Znowu będę mógł pisać, że mam epizod w filmie.
Jasiu w tle.
Uwaga. Siedzi. Jest shiny zapany, zobaczymy sobie jego Upper.
Ona jest dobra.
Wonder.
Atak defense.
Atak, defense, exit. Także momencik, ja teraz sobie wyłączam ekran, włączam sobie kalkulator.
Pamiętałem.
I 8-2.
Jak? Dwie staty na 15 8,2? Nie mów mi takich rzeczy. Co to będzie?
HP na 10.
93.
Kurde, czat mi wyskoczył, moment. I... 86,7, ja pierdzielę. No ale jest shiny złapany, lecimy dalej, bo pod bramą jest setka Bulbasaura jakiś.
191 CP.
Shiny!
Masz co?
Setę shiny ma?
Ja pierdzielę.
Poka, poka, nie?
Nie wierzę.
Też mam. Petarda. Też mam shiny.
Teraz tylko złapać.
Też mam shiny setę.
A ja nie wiem, co jeszcze mam, bo pluję jajka, nie mogę go kliknąć.
Słyszałem właśnie.
Ciężko was nie usłyszeć, nie?
Tak. <laughs> Czaisz? Seta z shiny.
Słyszałem, no.
Ja tak samo.
No ja nie.
Dobra, nagrywanie ekranu trzeba włączyć.
Ja szybko, szybko za shiny.
To była ta setka?
Nie no, ja poczekam, aż Rafał coś powie, to potem pokażemy, jak łapię swoją.
Czyli to działa?
Działa cały czas.
Dobra. Czyli ten to jest 100%, tak? Ten to pod bramą, tak?
Tak, 1, 7, 1, 9,
Tak jest. Tak.
Tak jest.
7.
Zwykły. Zwykły.
Zwykłe.
Oj.
Oj.
Zwykła setka.
To jeszcze pogoda miała być dzisiaj.
Ale będę miał setkę z Frenzy Plantem.
Siemanko.
Mam shiny setę.
Siema.
Co ty gadasz?
No będę łapać właśnie.
No.
Ja cię sunę.
Ja mam zwykłego.
Nie, będę shiny.
Setka za pana. Ale przynajmniej mam setkę już z tym, z Frenzy Plantem.
I shiny setę, kurwa, jeszcze mam.
To co chciałem. Sprawdzimy go jeszcze. Wonder, HP, Atak, Defense
O, druga bulba.
Dobra.
i Exit.
Ja już Agnieszka cię zostawiam, nie?
Także jest.
O, Jasiu, chuligan.
Dobra, także lecimy dalej.
Żadełkowy.
Jaki jest?
Ale może najpierw moją setkę złapiemy.
Starszy raczej.
Będziesz łapać? Czy ja mam sama?
Ja cię ciepło jest.
No to sama.
Jarek, Agnieszka ma fajnie.
To się nagrywa cały czas?
Tak, ale czekaj.
Setę shiny? Tak. To co, do domu już idziemy, tak?
Tak jest.
Auf Wiedersehen.
No czekaj, bo inaczej tego nie będzie widać. Ale przerzuciłam!
<laughs> I ucieknie.
Kurwa, spierdoli innego.
Cicho! <laughs> Ej, Rafał, może ty złap, bo ja mam dzisiaj ręce.
To weź to. Trzymaj to.
Jego serce był shiny.
No co?
No. Ja chciałam Matiemu złapać shiny.
Ale ile ty masz shiny? Jeden.
Shiny.
Też?
Nie.
Też to? No co ty, nie,
Nie.
Nie, i to nie setka
to nie jest shiny.
To nie shiny.
jest.
Tak mi się, że jakoś...
Siedzi.
Jupi!
Siedzi i zobaczymy, co będzie dalej.
Pierwszy dzisiejszego dnia.
Lecimy dalej łowić.
Kuźwa.
Gdzie jest mój telefon?
Akcja.
Jesteśmy po pierwszej godzinie eventu. Ja mam tylko jedno shiny, Jaga ma 3 shiny, ma 100% shiny, Adrian nie ma żadnego shiny jeszcze.
Także jest o wiele mniejszy drop shiny moim zdaniem niż drop shiny dratek. Bulba ma na pewno zwiększony catch rate, bo się nawet na pokebolach łapią, w pierwsze pokebole.
Komu się łapie, temu się łapie.
Komu się łapie, temu się łapie.
Nie umiesz rzucać.
A my lecimy dalej szukać shiny Bulba. Zaraz, są dwie bulby, może będzie shiny.
Was tam mogę autograf?
Nie? Co?
Was tam mogę autograf?
Na dupie.
Ja idę
To chodź.
To chodź.
po coś do picia, nie?
<laughs> Pierwsza bulba nie jest shiny. No i na pokeballu siedzi. A druga bulba?
No mi uciekła.
Czy jeszcze jedna jest?
A druga bulba mi zniknęła. Nie zdążyłem kliknąć.
A idziemy na tego rajda, co tutaj zaraz jest?
To lecimy dalej. A rajda też zrobimy.
Jaki?
Kurwa jest, chuj.
Elektrycznej.
Masz? Pochwal się.
No.
Pokaż.
Ale jeszcze muszę to gówno złapać.
No to weź rozjaśnij mi ekran jeszcze. Czy ci się nie chce?
Dwa.
No.
Siedź.
Uuu!
No jest pierwszy, nie? Kurwa.
Nie mów Rafałowi, bo on będzie chodził.
Nagrywa się? Jest, drugi shiny się pojawił. Jest złota... No, strasznie mam. Kurde, nie zarzuciłem. Dobra, złota malina, Ultra Ball, co by nie spierdolił. I siedzi, yeah, drugi shiny. To jeszcze jeden, żeby mieć swoje minimum. Co to jest? <laughs> Najgorszy. Najgorszy. Dobra, lecimy dalej. Mam swoje trzecie shiny, także minimum jest zrobione, żeby mieć całą rodzinę shiny. Ultra Ball i złota malina sobie nie spierdolił. Nice throw.
Odwróć się do mnie, o.
Odwracam się do ciebie, nice throw. I siedzi. Zobaczymy, co to jest, jakieś gówno pewnie.
No, ja bym ci pospoilerowała, ale...
Aparais. Caught my attention, także nie ma tragedii. Kolejne shiny do kolekcji, może złapiemy.
To jest 6%.
Caught my attention nie może mieć 6%.
Nie? No ale tam chłopaki.
Lecimy dalej. Także jesteśmy prawie na końcu eventu, 18 minut do końca eventu. My teraz zrobimy sobie ewolucję. Udało mi się złapać 3 Shiny Bulbazaury. Zaczniemy od ewolucji Bulbazaura 100%, żeby mieć go z Frenzy Plantem. Trzeba go jeszcze tylko znaleźć, gdzie on był. Jest 869 CP. To jest setka. Aparais, Wonder, HP, Attack, Defense i Exceed. 100% Bulba. I go sobie zewoluujemy z Venusaurem, żeby mieć Frenzy Planta. Jest o wiele lepszym atakiem niż Solar Beam, więcej DPS zadaje, jest atakiem dwubarowym.
I na co się nada taki atak?
Na wszystko w chuj.
Na Mewtwo też?
Nie Aga, nie wiesz, nie mów.
Dobrze.
Mamy Ivysaura i od razu go robimy Venusaura, bo trzeba to zrobić w oknie 3-godzinnym podczas eventu, żeby mieć Frenzy Planta. Jest Venusaur. Szkoda, że nie Shiny. 100%. I mamy Vine Whip Frenzy Plant, czyli zajebisty moveset. To jest 32 albo 35 level, teraz nie pamiętam. I teraz zrobimy sobie ewolucję Shiny Bulbasaurów, żeby mieć Shiny Bulbasaura, Ivysaura i Venusaura. Całą rodzinkę. Mamy Shiny i teraz tak. Które to były które? Bo mam jednego Wondera słabego. O, to jest Wonder. Wondera zrobimy sobie Venusaura.
A dwa słabsze sobie zrobimy, znaczy dwa. Jednego zostawimy Bulbasaura, który ma najsłabszy CP, 100 tam ileś. A drugiego, który ma tam 700 ileś CP Shiny, zrobimy sobie w Ivysaura. Jest Ivysaur Shiny. I od razu go robimy w Venusaura Shiny. Ach, szybciej, szybciej, bo mi już noga boli od takiego kucania. I jest Venusaur Shiny. Szkoda, że nie stoi V. I teraz zrobimy sobie Bulbasaura w Shiny Ivysaura. Niech to się robi szybciej, bo naprawdę moja noga cierpi teraz strasznie. Jest Shiny Ivysaur. I mamy, tak jak widzimy, całą rodzinkę Shiny, czyli Bulba, Ivysaur i Venusaur. My widzimy się w kolejnych odcinkach, na kolejnych łowach, na kolejnych rajdach. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku. High five i do przodu. Ała, nie wstanę. I jak już zrobiliśmy zakończenie, to jeszcze trafiłem jedną shiny. <laughs> Tak trafimy sobie shiny. Złota malina Ultra Ball sobie nie spierdoliło. A, zaatakował. Teraz podskoczył. Znowu podskoczył. Ej, no co on robi? Ej, skacze i atakuje non stop. Dobra, dostał. Dostał z Ultra Balla. Siedzi. Ciekawe, teraz to okaże się to seta, nie? Uwaga, Aparais. Above average, no niestety, ale 4 shiny złapane.